Dzień dobry Państwu. Jen Easterly, dyrektor Cybersecurity and Infrastructure Security Agency, czyli, czyli C I S A, to jest jeden, jedna z największych, najbardziej, powiedzmy w tej chwili, jednych z najważniejszych agencji administracji amerykańskiej, stwierdziła, że szpiedzy z Pekinu widziani byli w sieciach rządowych U S A, zanim odkryto ich aktywność w systemach firm telekomunikacyjnych. No bo tutaj należy powiedzieć, że mamy do czynienia z bardzo dużą operacją i ta operacja obejmuje zarówno U S A, gdzie jest w tej chwili najbardziej widoczna, jak i Europę Zachodnią i prawdopodobnie także istnieją próby włamania w Polsce. Niedawno było takie wydarzenie Foundation for Defense and of Democracies i tam właśnie Jen Easterly powiedziała, że ich specjaliści cyberbezpieczeństwa wykryli chińskich hakerów, jak ona ładnie określiła, rządowych bandytów w sieciach federalnych, zanim kampania usuwania i sprawdzania w firmach ewentualnych włamań dotarła do tych włamań, do dostawców usług telekomunikacyjnych, czyli tak zwanej grupy Salt Typhoon, która tak naprawdę skompromitowała systemy dziewięciu największych firm telekomunikacyjnych w Stanach. Postrzegaliśmy to jako odrębną kampanię, nazwaliśmy kolejną cybernetyczną nazwą, ale też obecnie byliśmy w stanie na podstawie widoczności, jaką mieliśmy w sieciach federalnych, połączyć kilka kropek i powiązać tą grupę szpiegów z Salt Typhoon z tą samą ekipą, która grzebała w infrastrukturach zarówno A T and T, Verizon, jak i innych firm telekomunikacyjnych oraz sieci rządowych, zauważyła właśnie Easterly. Wiemy, że dzięki włamaniu do systemów, które pozwalają władzom federalnym legalnie monitorować podejrzanych o, o popełnienie przestępstwa, ludzie z Salt Typhoon mieli możliwość geolokalizacji milionów abonentów w Ameryce, dostępu do ruchu internetowego, nagrywania rozmów telefonicznych według własnego uznania. I to sprawiło, że zajęto się całkiem poważnie likwidacją wszelkich włamań w systemach zarówno federalnych, jak i dużych firm po odkryciu tak dużej kompromitacji. F B I i innym agencjom jak C I A, I D E I udało się uzyskać zatwierdzenie przez sąd dostępu do wirtualnych serwerów prywatnych dzierżonych, dzierżawionych przez Salt Typhoon, przy czym te serwery były dzierżawione w Stanach, czyli tak naprawdę byli tak bezczelni, że tam, gdzie się włamywali, tam sobie wydzierżawili serwery. Easterly powiedziała, że co prawda udało się zlikwidować część działania tej grupy, ale tylko część. Prawdopodobnie to, co odkryto, jest tylko wierzchołkiem góry lodowej, jeżeli chodzi o chińskie wtargnięcia do infrastruktury krytycznej. Tu nawiązała do Europy, do Niemiec, do Szwecji, do Francji, że prawdopodobnie mamy do czynienia z tą samą operacją. Stwierdziła, że Salt Typhoon nie jest jej największym zmartwieniem, jeżeli chodzi o cyberzagrożenia ze strony państwa środka, ponieważ całe Chiny są najpoważniejszym zagrożeniem cybernetycznym dla Stanów Zjednoczonych i ich infrastruktury krytycznej. Tutaj dodała, że najbardziej martwią ją wysiłki zmierzające do głębokiego wtargnięcia w najbardziej wrażliwą infrastrukturę krytyczną, głównie usługi publiczne: woda, transport, energia, komunikacja. I w tej chwili władze federalne są pewne, że dotyczy to działań destrukcyjnych lub sabotażowych w przypadku poważnego kryzysu w, w cieśninie tajwańskiej. Takie drobne pytanie. No my też mamy taki kryzys związany z Rosją i teraz by należało zapytać, czy Rosjanie nie są w stanie wynająć chińskich hakerów, w ramach oczywiście już układu o strategicznym partnerstwie, jaki Putin zawarł z Xi, żeby takie same działania podjąć wobec zachodnich sieci i zachodniej infrastruktury krytycznej. Tu warto wspomnieć, że federalnie w U S A po raz pierwszy podnieśli alarm w sprawie Salt Typhoon na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, po tym jak F B I złamała zabezpieczenia i praktycznie zniszczyła botnet, który został zbudowany w celu włamania się do amerykańskiej infrastruktury krytycznej. Tu musimy przypomnieć botnet Mirella, który został zlikwidowany w dwa tysiące osiemnastym roku. Był botnetem hiszpańskim, był zbudowany na urządzeniach I O T, czyli na urządzeniach internetu rzeczy i myśleliśmy, no to było bardzo dużo urządzeń, to był największy botnet, jaki kiedykolwiek zlikwidowano, miał trzynaście milionów urządzeń. W tej chwili wiemy, że co prawda ten botnet był hiszpański, ale tak naprawdę to on był chiński.
Czyli wiemy, że już wtedy były wykonywane pewne próby przejęcia kontroli, włamań, takie próby generalne. A to, co w tej chwili mamy, to już mamy takie bardzo ostre rozpoznanie i próby ataków. Ta sama ekipa, czyli Salt Typhoon, weszła w sieć służb ratunkowych co najmniej jednego dużego miasta w Ameryce, prowadziła tak zwane rozpoznanie w wielu amerykańskich firmach en-, energetycznych i próbowała włamywać się do systemów firm mediów, czyli infrastruktury wodno-kanalizacyjnej, komunikacyjnej, przygotowując się do spowodowania chaosu społecznego w Stanach Zjednoczonych drogą zniszczenia infrastruktury krytycznej w razie, w razie kryzysu w cieśninie tajwańskiej. Tyle Jen Easterly. Jen Easterly sama jako taka odchodzi, ponieważ była związana z poprzednią ekipą w C I S A, z ekipą wyznaczoną przez Joe Bidena. Mam nadzieję, że ten, kto, albo ta, która przyjdzie z nominacji Donalda Trumpa, też poważnie zajmie się tym problemem, a nas samych zostawiła z głębokimi przemyśleniami. Wiemy, że Jen Easterly była w lutym w Polsce, rozmawiała z polskimi specjalistami cyberbezpieczeństwa zarówno z firm prywatnych, jak i z, jak i z naszego C E R T u, jak i z kilku innych naszych agencji rządowych oraz wojskowych i tematem tej rozmowy, bo nie wiemy dokładnie co, na pewno było to, o czym w tej chwili mówimy. Także wiemy, że obecnie wszyscy w Europie, wszyscy w Stanach mają problem. Być może chińska armia nie jest doskonale przygotowana do konfliktu z Amerykanami czy nawet z Europejczykami, ale jeżeli chodzi o poziom hackingu, to oni już są naprawdę przygotowani i tutaj trzeba pomyśleć o rozwiązaniach, które im jak najszybciej uniemożliwią jakiekolwiek działania na naszej infrastrukturze krytycznej. Dziękuję Państwu.